Na ulicach miasta, kiedy spotykałem na przykład młodych ludzi i pytałem się ich, czy chcecie zostać w Grudziądzu. To zaskoczy pana przewodniczącego i zasmuci go pewnie i pana prezydenta, ale ci młodzi ludzie mówili, że nie. Kto tutaj jeszcze chodzi do szkoły? A kto chce zostać w Grudziądzu? Ani jedna osoba? Nikt. Zobaczcie. To jest bardzo trudne. To jest bardzo niebezpieczne dla takich miast jak Grudziądz. W Słupsku byłaby podobna odpowiedź. A kto z was chciałby, jak wyjedzie z Grudziądza, kiedyś wrócić? Jeśli miałby takie możliwości. Nie. Jedna osoba. Zobaczcie. Pan, jak skończy pan szkołę, to pan, super. Słuchajcie, to pokazuje, co nas czeka. Czeka nas masowy eksodus. On już dzisiaj ma miejsce. Jest wiele matek, łącznie z moją mamą, które w takich miastach jak Krosno, ja pochodzę z Krosna, Grudziądz czy Słupsk zostały same. Bo ich dzieci wyjechały, bo ich wnuki wyjechały, bo szukają lepszego życia, bo tutaj nie mają finansowej miasta. To muszę wam powiedzieć, że ten prezydent sam sobie nie poradzi. Żeby nie wiadomo, jak był dobrym prezydentem, a macie naprawdę dobrego prezydenta, to nie poradzi sobie. Ma na głowie szpital, który jest zadłużony już na pół miliarda złotych. To jest mniej więcej budżet roczny takiego miasta. Pół miliarda zadłużenia. 50 milionów każdego roku zadłużenia ten szpital przynosi. Państwo musi ingerować w takie sytuacje. Państwo musi wziąć współodpowiedzialność za takie miasta jak Grudziądz, Słupsk czy Krosno. Państwo musi mieć pomysł, jak sprawić, żeby ci młodzi ludzie zostali tutaj. I tym pomysłem musi być po pierwsze dobre miejsce do życia. Takie miejsce, w którym młodzi ludzie wiedzą, że jak tutaj zostaną, to będą mieli dostęp do taniego mieszkania na wynajem, że będą mieli tu mieszkanie, nie będą musieli mieszkać z rodzicami, rodzice nie będą się musieli martwić, czy z babcią, z dziadkiem, a po drugie dobrą pracę. Dobrze płatną pracę. Nie będą musieli pracować na zmywaku w Wielkiej Brytanii czy w Irlandii, ale po szkole, nawet jak wyjadą na studia, tutaj wrócą i będą mogli godnie zarabiać. A dzisiaj tak nie jest. Ci młodzi ludzie, oni oglądają Netflixa, HBO, oni wiedzą, że świat jest otwarty, że można wyjechać. Oni marzą o tym świecie. Ale gdyby mieli szansę wyjechać i wrócić, to część z nich tu wróci. Bo będą wiedzieli, że tu jest ich mama, tutaj jest ich tata. Wiecie, jak ja tęsknię za moją mamą, która jest w Krośnie? Ja nie musiałem wyjechać z Krosna, bo moich rodziców nie było stać nas na utrzymanie. Po prostu mojej mamy by nie było stać, gdybym ja pracował w Krośnie i zarabiał 1800 zł, żeby mnie utrzymać. Moi dwaj bracia wyjechali, jeden mieszka we Włoszech, drugi mieszka w Belgii.
Bo nie było nas stać. Nasza rodzina jest w kompletnej rozsypce, jeśli chodzi o zamieszkanie. A ile jest takich rodzin w Polsce? Pani pokazuje, że jej rodzina ma to samo. Każdy zna, pani ma tak samo. I tęsknimy. Ja tęsknię za moimi braćmi. Ja pamiętam, jak miałem 18 lat, moi rodzice do Stanów Zjednoczonych wyjechali z małą siostrą. I tam zostali, bo szkołę zamknięto, zlikwidowano szkołę, co oni mieli zrobić? I ojciec pracował na dachach, mama sprzątała domy, a wcześniej pracowali w szkole, bo musieli zarobić na dzieciaki. I taka jest rzeczywistość. I nie chcę, żeby w przyszłości jakiekolwiek pokolenie doświadczyło tego, co my doświadczamy dzisiaj i co doświadczaliśmy. I dlatego jestem tutaj dzisiaj, żeby powiedzieć Państwu, że tak być nie musi. Że takie miasta jak Grudziądz, Słupsk czy Krosno mają szansę na swoją szansę. Ja to zrobiłem w Słupsku w dużej mierze. Kiedy inni zamykali, sprzedawali mieszkania komunalne, kiedy nie remontowali nowych mieszkań, ja inwestowałem w nowe mieszkania. Wiedziałem, że żeby ci młodzi ludzie zostali w Słupsku, muszę im dać szansę na nowe życie. Inwestowałem także w zdrowe powietrze. Chodzę po Grudziądzu. Jest przepiękne miasto, macie przepiękne ceglane, z czerwonej cegły budynku, ale macie też smoga. Nie smoka, <laughs> macie smog. I to czuć. I to czuć bardzo. Nie w każdym polskim mieście bez praktycznie wyjątku, jest jeden wyjątek, ale już nie będę się chwalił. Jest smog. Jest smog i to jest poważny problem. Ale nie można ludziom mówić. Oczywiście trzeba odchodzić od węgla, tylko kogo stać na opalanie gazem, ogrzewanie gazem? Przecież rachunki są dramatyczne. Tu też państwo musi wziąć odpowiedzialność, musi wspierać ludzi. Jeżeli mówi im się, nie palcie w piecach byle czym, nie palcie węglem, to państwo musi dać alternatywę. Państwo musi powiedzieć, będziemy dotowali gaz, będziemy dotowali inne ekologiczne materiały, ale nie mogą ludzie sami zostać z tym problemem. I tu państwo też musi interweniować. I jeśli chodzi o sytuację finansową Grudziądza, ja pamiętam, kiedy Słupsk odziedziczyłem jako prezydent piąte najbardziej zadłużone miasto w Polsce. Piąte najbardziej zadłużone. Podobna sytuacja dzisiaj do Grudziądza. Ale wtedy dostałem też wsparcie ze strony rządzących. Chociaż nie z mojej opcji politycznej, ale przyjechali i mnie wspierali, bo wiedzieli, że tam mieszka prawie 100 tysięcy ludzi, tak jak w Grudziądzu, którzy mają swoją godność, którzy liczą na wsparcie państwa. A dzisiaj wy jesteście sami. Dzisiaj nie ma wsparcia ze strony rządzących. I to trzeba też zmienić. Trzeba doprowadzić do tego, że państwo będzie zobowiązane w takich sytuacjach interweniować, a nie tylko wprowadzać program naprawczy. Bo wiecie państwo, czym się skończy wasz program naprawczy? Komisarzem. W najgorszej sytuacji przyjdzie komisarz.
i wyprzedażą majątku, a dzisiaj jest tak, że prezydent nie może wam wyremontować chodnika, nie może załatać dziury w drodze, nie może zrobić żadnej inwestycji, nie może niczego robić, bo ma program naprawczy i wy na tym tracicie. A jak nie będzie remontów, nie będzie inwestycji, to będzie jeszcze gorzej. Bo wszyscy już stąd wyjadą, bo powiedzą, no jest beznadzieja kompletna. Dlatego państwo musi się zaangażować, musi wam pomóc. I obiecuję wam, że już dzisiaj zresztą podjąłem kilka decyzji podczas spotkania z prezydentem, że będę tego pilnował, że nasi posłowie zaangażują się w pomoc Grudziądzowi, ale jesteśmy w opozycji. Jesteśmy dzisiaj jeszcze w opozycji. Wierzę, że tak nie będzie w przyszłości. Ale tu jest potrzebna solidarność. I dziękuję Państwu za to, że jesteście, bo my tutaj jesteśmy dzisiaj przede wszystkim też dlatego, że chcielibyśmy Państwa zachęcić, żebyśmy uwierzyli, że zmiana jest możliwa. Pamiętam w 95 roku Aleksander Kwaśniewski przyjechał tutaj do Grudziądza i miał kilka procent poparcia. Wszyscy mówili, że nie ma szans. W wszystkich mediach mówią, to postkomuna, to PZPR-owski aparat. Mówili, nie? Atakowali go, Kwaśniewskiego. Proszę? W Grudziądzu nie, właśnie, chcę to powiedzieć. Chcę to powiedzieć właśnie. Tak mówiły media, że nie ma żadnych szans. I przyjechał tutaj Aleksander Kwaśniewski i spotkał się z tak życzliwą reakcją, z takim przyjęciem. Tu go przyjęto, ponieważ tutaj już wiedzieli ludzie, że to jest przyszłość, że Aleksander Kwaśniewski nie tylko mówi o przeszłości, pamięta o przeszłości, ale jest prezydentem, który przede wszystkim zachęca, żebyśmy wybrali przyszłość. To było zresztą jedno z jego haseł wyborczych. Więc Aleksander Kwaśniewski startował z kilkoma procentami poparcia, a został prezydentem dwóch kadencji i do dzisiaj w III Rzeczypospolitej jest najlepiej ocenianym prezydentem od 89 roku. Więc wszystko przed nami. Jak wam mówią, że się nie da, jak wam mówią, że lewica nie ma żadnych szans, to nie wierzcie w to. Tak samo mi mówili w Słupsku. Miałem 4% poparcia, jak zaczynałem.
A wygrałem wybory.
A wygrałem. Oczywiście, była inna historia, ale jak byłem posłem, też mi tak mówili. Ale wiecie, jaka była sytuacja lewicy rok temu? SLD miało 3-4%. 3-4 to w ogóle w porywach najlepszych. W styczniu ubiegłego roku. Razem miało 1%. A dzisiaj jesteśmy trzecią siłą w parlamencie. Mamy naszych parlamentarzystów, mamy naszego wicemarszałka Senatu, mamy europarlamentarzystów, mamy naszego kandydata na prezydenta. Wracamy do gry z dużą siłą. To spotkanie pokazuje, co się dzieje. I tego się będą bać, będą nas atakować, ale musimy iść do przodu. Ja się nie poddam. Dziękuję Państwu za to, że jesteście ze mną. Zakładamy nasz kolejny komitet, Komitet Biedronia, a 380 takich komitetów powstanie w całej Polsce, tutaj w Grudziądzu.
To będą komitety, które będą tworzyły taki efekt kuli śnieżnej. Będziemy się organizować, będziemy pokazywać, ile nas jest, będziemy przekonywać, tak żeby w maju powiedzieć, zrobiliśmy to w Słupsku, zrobimy w całej Polsce. Zrobiliśmy to w Grudziądzu, kiedy przyjechał Aleksander Kwaśniewski i go wspieraliśmy, zrobimy w całej Polsce, bo ta zmiana jest konieczna. Na lepsze, nie radykalna, nie rewolucja, ale żeby ludziom po prostu, zwykłemu człowiekowi lepiej się żyło. Wszystkiego dobrego Państwu życzę i dziękuję bardzo. Możemy. Pomożecie Państwo? Pomożemy! Dziękuję wam bardzo. Brawo.
Wielkie brawa, bardzo Państwu dziękuję.
Że religia to jest wybór sumienia człowieka i to nie powinno być z góry zarzucone. Katolik powinien chodzić do odpowiedniej kościoła, bo wiadomo, że mamy wyznań więcej i nie powinno to się wiązać. Wpływ kościoła powinien być wyeliminowany na wpływ państwa, tak uważam.
Jak najbardziej, tym bardziej, że świeckie państwo mamy w Konstytucji. W Konstytucji, którą dała nam Lewica, którą dał nam Aleksander Kwaśniewski, za którą jesteśmy bardzo wdzięczni i będziemy jej bronić, bo my będziemy zawsze stali po stronie Konstytucji. Czy naprawić służbę zdrowia, tam pan mówi.
Naprawić służbę zdrowia.
Czy mogę poprosić o przekazanie mikrofonu? Przekażecie pan.
To jest coś nie tak. Ten rząd trzeba do lamusa wysłać.
A proszę powiedzieć, jak długo pan czeka na lekarza?
Więc przede wszystkim 2 lata. 2 lata, tak, to jest minimum do kardiologa.
2 lata.
2 lata czekam, teraz w grudniu byłem.
I za darmo przysyła do szkół te publikacje.
Okej. I młodzież czyta. Okej. Słuchajcie, ale pani powiedziała w pewnym momencie, że rozdział państwa i kościoła jest realny w Polsce. A czym on się przejawia, to realny rozdział państwa od kościoła?
Panie prezydencie, powiem tak, w Konstytucji z 1997 roku mamy zapis, w preambule jest już ochrona osób, które nie wierzą, tak?
Tak, jest.
Jest w preambule zapisane. Aczkolwiek to od nas zależy, czy my do tej instytucji uczęszczamy, tak? Ja powiem tylko tyle, tak uczę też moje dzieciaki, nie?
To prawda.
Moja religia mi tego zabrania i ja tego nie zrobię, ale nie narzucamy nikogo, że moja religia mi zabrania i ty tego nie zrobisz. Chyba od tego trzeba zacząć.
I chciałaby pani, żeby dzieci mogły chodzić do szkoły na religię i żeby państwo to finansowało.
Aha. Wie pan co, ja jestem zwolenniczką etyki. Etyki, żeby filozofii nauczać albo religioznawstwa.
A co z religią w szkołach, za którą płaci państwo?
Ciężko mi powiedzieć, każdego to jest sumienie, aczkolwiek uważam, ja jestem z tego pokolenia JP2, gdzie chodziliśmy do sal katechetycznych i to było najlepsze rozwiązanie.
I tak było okej. Zgadzam się z panią. Tak chyba było najlepiej. No dobrze.
Czyli chce pan zaproponować prezydenturę lepszą, a przynajmniej inną niż obecna.
Proszę konkretnie podać, jakie pan zamierza podjąć działania, żeby zakopać, może dużo powiedziane, zacząć zakopywać rowy, które zostały i skutecznie są budowane między nami Polakami. Skoro państwo, politycy, nie potraficie nawet rozmawiać ze sobą o sprawach najważniejszych dla naszego kraju, a na arenie międzynarodowej, szczególnie w Europarlamencie, obrzucacie się, już nie chcę używać słowa epitetami, przymiotnikami. Jakie konkretne działania? Bo myślę, że to jest ważniejsze niż inne rzeczy, żebyśmy przestali być podzieleni. No, dziękuję.
Tak, ja tutaj też chodziłem tutaj po ulicach Grudziądza, to słyszałem także od moich zwolenników niektórych, którzy mówili, że a to moher i tak dalej. Jesteśmy bardzo podzieleni. I to jest bardzo złe. I wszyscy to przeżywamy. Czasami nie można zjeść nawet obiadu razem w rodzinie, bo się pokłócimy o to, kto na kogo głosuje i tak dalej. I to jest nie do zniesienia. Co ja uważam, że trzeba zrobić? Prezydent jako głowa państwa ma przede wszystkim obowiązek łączyć. To na prezydenta ludzie patrzą i słuchają, czy prezydent łączy, czy dzieli, czy prezydent szczuje, czy szuka tego, co wspólne. I przyznaję, że ta prezydentura pana prezydenta Andrzeja Dudy nie podoba mi się dlatego, że on zbyt rzadko łączy nas, obywateli. Co ja będę robił? Będę się spotykał z wszystkimi bez względu na poglądy. Tak robiłem w Słupsku. Ja miałem tylko dwóch radnych w swoim klubie. Miałem bardzo silny klub Platformy, miałem bardzo silny klub PiSu, który był w opozycji do mnie. Ale z nimi wszystkimi konsultowałem, spotykałem się, szanowałem, chociaż nie zgadzałem się z ich poglądami, ale szanowałem ich poglądy. Bo tak trzeba, bo nie da się inaczej zrobić, nie da się inaczej rządzić, po prostu. I ja już złożyłem tą deklarację w niedzielę ostatnią podczas konwencji. Jako prezydent będę każdego roku, tak jak we wszystkich dojrzałych demokracjach, w parlamencie przedstawiał raport z mojej działalności i każdy poseł, szczególnie opozycji, będzie mógł zadawać mi pytanie, wygłosić swoje oświadczenie w sprawie mojej pracy. Będzie dialog z prezydentem. Dzisiaj nie ma takiej praktyki. Rada Bezpieczeństwa Narodowego nie jest zwoływana, ponieważ prezydent Andrzej Duda nie chce słyszeć krytyki, nie chce spotkać się z opozycją, bo się boi, że spotka go krytyka ze strony opozycji. Tak być nie może. Prezydent musi mieć odwagę. Musi mieć odwagę na przykład na rozliczenie. Prezydent musi mieć odwagę skonfrontować się z nie swoimi poglądami, bo jest prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. A w Konstytucji jest zapisane, że Rzeczypospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli.
Wszystkich bez wyjątku. A więc i pani, i moim. I pani, i moim. Prezydent pani mówi, musi mieć swoje poglądy. Oczywiście, że musi mieć swoje poglądy. Państwo wiecie, że ja jestem jednym z niewielu kandydatów, który odważnie mówi o swoich poglądach. Boję się, że jak przyjadą do Grudziądza, jeśli przyjadą moi inni kandydaci, których ja bardzo szanuję, ale jak państwo ich zapytacie, co konkretnie rozumieją przez rozdział państwa od Kościoła, co rozumieją, jeśli chodzi o równouprawnienie kobiet i mężczyzn, co rozumieją, jeśli chodzi o sytuację szpitali, to wielu będzie lawirowało. Wielu nie powie konkretnie, co by chciało zrobić. A to są ważne rzeczy. Ale prezydent, mając swoje poglądy, przede wszystkim musi przestrzegać konstytucji. Prezydent jest strażnikiem konstytucji i ją wspierać w realizowaniu. A w konstytucji umówiliśmy się na wiele konkretnych rzeczy. Na przykład prawo do mieszkania, na przykład prawo do dobrej opieki zdrowotnej, prawo do dobrej edukacji, do dobrego powietrza. Co prezydent Andrzej Duda oprócz pokazywania kawałka węgla zrobił, żebyśmy oddychali zdrowym powietrzem?
Jeszcze owszem, żebyśmy oddychali zrobił.
Stoki narciarskie.
No może. No więc tak nie może być. Prezydent, kiedy nie działa rząd, kiedy nie radzi sobie parlament, ma inicjatywę ustawodawczą. Może wychodzić z propozycjami. I ja będę takim aktywnym prezydentem, bo zawsze taki byłem. Jak byłem posłem, państwo wybraliście mnie najlepszym posłem mijającej kadencji. Później, kiedy byłem prezydentem, państwo znacie moją działalność dzisiaj jako europarlamentarzysta. Oczywiście, że w europarlamencie jest jak jest. Tylko proszę zobaczyć, na czyje to życzenie. To nie opozycja doprowadziła do tej katastrofy z praworządnością. To PiS dzisiaj...
Ale języki wszyscy mają, nie panują nad językiem i zamiast i na arenie międzynarodowej jako Polacy kłócimy się i takie świadectwo o nas idzie.
I powinni. Powinni. Idzie, ale wszyscy szeroko otwierają oczy i mówią, co się u was dzieje. Dlaczego społeczeństwo jest tak skłócone? Dlaczego robicie sobie to? Przecież przez 30 lat szliście w dobrym kierunku. Może nie było idealnie, a było tak jak było. Nie było super. Także z sądami. 15,5 miliona spraw jest w sądach. Państwo pewnie znacie z autopsji, jak jest ciężko wywalczyć sprawiedliwy wyrok. I wiemy, że te sądy wymagają naprawy, ale nie można dżumy leczyć cholerą, tak jak robi dzisiaj PiS. Nie można obrażać, nie można dzielić, nie można zastraszać, nie można cenzurować sędziów. Tak to nie może wyglądać, bo dzisiaj cenzurują sędziów, jutro przyjdą po nauczycieli, pojutrze przyjdą po lekarzy, później przyjdą po dziennikarzy, już chcieli zresztą.
Grudziądz był zawsze lewicowy, Grudziądz zawsze popierał, Grudziądz zawsze wygrywał. Pan wspomniał o kampanii Aleksandra Kwaśniewskiego. Teatr Pękał w szwach, jak on przyjechał tutaj na spotkanie. I trzeba przyznać, że ta kampania dała określone rezultaty. Grudziądz był zawsze lewicowy. Grudziądz nawet wygrywał w tym czasie, kiedy prawica rządziła, albo powiedzmy obok. Nawet wygrywał wtedy. Przed panem stoi ten, który wygrał z Alicją Grześkowiak.
Brawo. Brawo dla pana senatora. Brawo.
Nie,
93 rok.
to już były czasy 93, 97, kiedy przyjmowaliśmy konstytucję, którą mamy do dnia dzisiejszego.
Pamiętamy panią Grześkowiak.
Ale przyjmujemy pana obietnicę. My potrafimy, Grudziądzanie, rozliczać przyszłego prezydenta, jeżeli pan prezydentem zostanie. I muszę powiedzieć, że w tej sytuacji na pewno znajdziemy pana w Warszawie.
A senator dobrze szuka.
Także nie ma...
Adres łatwy do zapamiętania.
Ale pierwsza rzecz, to najważniejsze, to trzeba się zastanowić nad kampanią, która jest w tej chwili. Dobrze, że pan zaczyna. Życzymy panu, ażeby był pan nie tylko kandydatem do pierwszej tury, ale również i do drugiej.
Dziękuję, panie senatorze.
To ostatni liścik.
Czytałem.
Pani redaktor Renata Grochan, bardzo skądinąd sympatyczna dziewucha. Dobrze wypowiada się. Tu się z nią nie zgadzam w tym artykule, ale z jednym się zgadzam, że nie można prowadzić kampanii przeciwko komuś.
Za.
Jest jeden przeciwnik tylko. Tego przeciwnika znamy. To jest ubezwłasnowolniony prezydent. To nie on rządzi, to rządzi wiadomo kto. Rządzi car polski. A w tej sytuacji najważniejszą sprawą to jest odsunięcie tego człowieka, który nie wypełnia nawet podstawowych prerogatyw, jaką jest polityka zagraniczna, jaką jest obrona narodowa. Wczoraj w Davos coś tam z kimś rozmawiał, potem się chwalił, że rozmawiał i dlatego ściągnął inwestorów do Polski. Przez rozmowę się tylko nie wyciąga. Faktycznie. Zobaczymy, co z tego wynikło. Z konferencji prasowej wyszło, że to jest najbardziej popularny człowiek nie tylko w Europie, ale na świecie. Wszystko kłamstwo. I dlatego też w tej sytuacji ci tak zwani kandydaci startujący w imieniu określonej opozycji nie mogą krytykować siebie.
Od krytyki jest telewizja zwana rządową. Natomiast my wszyscy powinniśmy się wzajemnie wspierać. Niekoniecznie trzeba krytykować. Apeluję do pana sztabu, bo już były takie przypadki. Kidawa Błońska jest nie taka, tam inne. Nie wolno tego robić. Po prostu nie wolno tego robić. Bo jak pan przejdzie do drugiej tury, to Kidawa Błońska powie, Biedronia nie poprzemy w tej sytuacji. To jest błąd taktyczny. I dlatego apeluję w tej sytuacji do tego, ażeby taką kampanię prowadzić pozytywną w stosunku do jednego człowieka, którego zgadzamy się wszyscy, trzeba zdecydowanie odsunąć. I to jest mój apel. Natomiast życzymy, jak pan przejdzie do drugiej tury, będziemy wspierali oczywiście i to, jak pan zostanie prezydentem, to co już powiedziałem, pana znajdziemy w Warszawie.
Dziękuję, panie senatorze. Brawa dla pana senatora. Słuchajcie, to jest bardzo ważne. Tego szacunku brakuje dzisiaj w naszym kraju. I wszędzie, gdzie możemy szanować kogokolwiek, bez względu na poglądy, tam dobrze znaleźć ten szacunek. I dobrze, że zanim pan senator powiedział o tym szacunku, ja zadeklarowałem ten szacunek dla wszystkich kandydatów z opozycji, bo to jest potrzebne. Kampania będzie pewnie ostra, będzie jak zwykle w Polsce, ale musimy pamiętać o tym, że opozycja musi trzymać się razem. Chciałbym jednak rozmawiać na argumenty. To znaczy musimy konfrontować nasze poglądy i będziemy je konfrontować. Nie może być tak, że nie dojdzie do debaty też przedwyborczej. Dlaczego prezydent Andrzej Duda chciałby unikać debaty? Ja nie widzę powodu, dla którego on, jeśli kandyduje, miałby nie rozmawiać z nami o swojej wizji Polski. Jaka ona jest, pewnie wszyscy wiemy. Ale ja chciałbym z nim porozmawiać o tym, jaką ja mam wizję i co on na to. Chciałbym porozmawiać z panią Kidawą Błońską na temat jej wizji, z panem Kosiniakiem-Kamyszem na
Sieci, że osoby poniżej wieku 18 lat muszą mieć weryfikację wieku, czy mogą wchodzić na strony pornograficzne. A tak naprawdę to ta ustawa nie jest o tym, chociaż pewnie w dobrej intencji, bo po głębszej analizie, też nie jesteśmy jeszcze tego tak stuprocentowo pewni, żeby potwierdzić tą weryfikację, trzeba podać swoje dokumenty, trzeba podać wiele swoich prywatnych informacji i ponieważ to wszystko wchodzi na rządowe serwery, że tak to nazwę, które mają dosyć dużą inwigilację obywateli, no można naprawdę bardzo dużo ludzi wysunąć jakby no, dowody, jakby ścieki takie, które mają pokazać, jaki człowiek to jest obrzydliwy czy zły, a po prostu no, robi to, co uważa, to, co jest słuszne. I po prostu widać, że rządzący dużo ustaw takich po boku daje, które mają jakby ograniczać naszą wolność w imieniu bezpieczeństwa. I chciałem poznać pana opinię, znaczy nie tylko ja, tylko też koleżanki i koledzy, w jaki sposób chciałby właśnie pan zadbać jakby o bezpieczeństwo jakby w internecie, w sieci oraz o to, czy bylibyśmy jakby wolni od tych wszystkich środków bezpieczeństwa, czy No w jaki sposób byłoby to realizowane?
Dzięki. Słuchajcie, jak rządzący wam mówią, że chcą zbierać dane, żeby was chronić, to nie wierzcie im. To zbieranie danych nigdy dobrze się nie kończyło przez rządzących. Tworzenie kartotek, tworzenie jakichś archiwów z danymi, to nigdy się dobrze nie kończyło. Szczególnie jeśli chodzi dzisiaj o internet. Więc ja nie ufam PiS-owi, nie ufam temu rządowi, szczególnie temu rządowi. Nie wierzę, że zbieranie danych, zbieranie tego typu informacji, po co Kaczyńskiemu informacja, kto wchodzi na jakie strony internetowe? Co Kaczyński z tym będzie robił albo Ziobro? Dobrze wiecie, że nie będzie to służyło waszemu bezpieczeństwu. Że nie będzie służyło to waszemu poczuciu wolności. Że to jest robione jako kaganiec, żeby się dowiedzieć, kto na jaką stronę wchodzi, kto czyta antyrządowe informacje. Niekoniecznie wchodzi na stronę, o których powiedział kolega, ale po prostu będą sprawdzali, na jakie strony chodzicie. Czy czytacie właśnie tego typu tygodniki jak pan senator, czy być może czytacie jedynie słuszną prasę i oglądacie jedyną słuszną telewizję. Więc to trzeba być bardzo ostrożnym w tych sprawach. Całe szczęście ta inicjatywa spotkała się z dużym oporem społecznym, ale jak trzeba będzie, musimy wyjść na ulicę w obronie wolności w internecie, bo szczególnie młodzi ludzie, oni tam żyją, to jest ich życie. Oni tam funkcjonują. A nie chcę, żeby ktokolwiek ich tam inwigilował. Oczywiście, że trzeba chronić dzieci przed złymi treściami. Oczywiście, że musimy wprowadzać różnego rodzaju blokady. To jest oczywista oczywistość, jak mówi klasyk. Ale nie może być tak, że będą nas cenzurować i inwigilować w innych kwestiach. I sprawdzać, czy kolega wchodzi na stronę, nie wiem, Newsweeka na przykład i czyta tam informacje, bo powinien wchodzić na stronę Radia Maryja, bo tam są najlepsze informacje. Tak być nie może. Dzięki. Słuchajcie, szanowni Państwo, dziękuję Wam bardzo za spotkanie.
Szanowni Państwo.
Jedziemy teraz do Bydgoszczy, bo tam też czekają, żeby